Powiatowe obchody Dnia Edukacji Narodowej odbyły się 10 października w Zespole Szkół nr 1, któremu w tym roku przypadła rola organizatora uroczystości. Zgromadzonych powitała krótkim przemówieniem o historii edukacji w Polsce gospodyni placówki dyrektor Elżbieta Urbańska-Golec. Następnie głos zabrał wieluński starosta Maciej Bryś, który złożył okolicznościowe życzenia kadrze pedagogicznej i podziękował za codzienny trud i zaangażowanie w rozwój szkół i placówek oświatowych.
Dzień Edukacji Narodowej to wyjątkowe święto, przypominające o wielkiej wartości, jaką jest edukacja i związane z nim kształtowanie osobowości człowieka. 14 października będziemy obchodzić kolejną już rocznicę powołania Komisji Edukacji Narodowej, która wprowadziła podstawy nowoczesnego kształcenia nauczycieli i określiła ich zadania i powinności wobec społeczeństwa. Jesteście Państwo godnymi jej spadkobiercami i kontynuatorami w krzewieniu oświaty i postępu. Istotą tego święta jest szczególne uhonorowanie Państwa pracy, dyrektorów, nauczycieli, pedagogów, pracowników oświaty oraz przekazanie wyrazów uznania za Państwa wysiłek, serce i poświęcenie. Serdecznie dziękuję kadrze pedagogicznej naszych szkół i placówek oświatowych za zaangażowanie w systematyczny rozwój i wygląd tych obiektów, zasłużenie młodym ludziom wsparciem, wiedzą i doświadczeniem, za kreatywność w prowadzeniu zajęć.
W wydarzeniu uczestniczyli dyrektorzy szkół, nauczyciele, uczniowie, emerytowani pracownicy oświaty oraz zaproszeni goście, m.in. wicemarszałek województwa łódzkiego Agnieszka Ryś i łódzki kurator oświaty Janusz Brzozowski.
Kto to jest nauczyciel? Nauczyciel to jest wychowawca, to jest rodzic, to jest opiekun, to jest przyjaciel, to jest kolega, czasami nawet lekarz. Pracowałam z młodzieżą, pozdrawiam młodzież, która też ze mną współpracowała. I to jest bardzo ciężka praca. Oprócz tego borykamy się również z naborem, borykamy się również z problemami wychowawczymi, więc jesteśmy na co dzień z naszą młodzieżą. Zarząd województwa przedkłada list, który pragnę odczytać. Praca z młodymi ludźmi to wielkie wyzwanie i odpowiedzialność. W Dzień Edukacji Narodowej chylimy przed Państwem czoła, drodzy wychowawcy, nauczyciele, dyrektorzy, w związku z tym, że wzięliście na siebie ten trud. Jak czytam ten list, powiem szczerze, to tak w zasadzie jakbym mówiła sama o sobie też, bo też byłam wychowawcą.
Dzień Edukacji Narodowej jest świętem, jednym z takich najmilszych w roku szkolnym. Jest to czas, kiedy składane są życzenia, honorowani są i nagradzani nauczyciele. Jest to też święto sprzyjające pewnej refleksji, zadumie nad polską oświatą, nad szkołą. I na taką refleksję sobie również tutaj pozwolę.
Praca nauczyciela nie jest łatwym wyzwaniem, jest to praca wymagająca, ciężka. Jest to praca, w której nauczyciele się zmagają z różnymi problemami powszechnie znanymi, występującymi w szkole. A jednak ta praca często nie jest pozytywnie oceniana przez społeczeństwo. Mamy wiele razy do czynienia z różnymi komentarzami pojawiającymi się w przestrzeni publicznej na temat nauczycieli. I często jest tak, że te osoby, które piszą komentarze, sprawiają wrażenie, jakby na nauczaniu znali się lepiej.
Ponadto z przemówieniem wystąpił również prezes zarządu oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Wieluniu Andrzej Jaźwiec. Uroczystość Dnia Edukacji Narodowej była okazją do przedstawienia nowego naczelnika Wydziału Edukacji Bożeny Krej, która zastąpiła na tym stanowisku Zenona Kołodzieja. Następnie szefowa Wydziału Edukacji przekazała informacje na temat nagrodzonych i wyróżnionych dyrektorów szkół i placówek oświatowych oraz nauczycieli, a także pracowników administracyjnych.
Powiat wieluński jest organem prowadzącym dla trzech placówek, 7 szkół, w których uczy się łącznie 4,5 tysiąca uczniów. To właśnie oni są naszą przyszłością, a ich rozwój i sukcesy są w dużej mierze zasługą 549 nauczycieli, którzy każdego dnia wkładają swoje serce i wiedzę w edukację młodych ludzi. W placówkach, szkołach zatrudnionych jest również 119 pracowników na stanowiskach administracji i obsługi, którzy wspomagają kadrę pedagogiczną oraz pozostałą społeczność.
Szczególne podziękowania otrzymała Justyna Dworak, wychowawczyni w międzyszkolnej bursie, za zaangażowanie w pomoc osobom dotkniętym tegoroczną powodzią. Na zakończenie z okolicznościowymi życzeniami dla wszystkich pracowników oświaty wystąpili uczniowie zespołu szkół specjalnych, natomiast uczniowie zespołu szkół nr 1 zadbali o część artystyczną tegorocznego Święta Edukacji Narodowej.
Był sobie maj, pachniałą bezą bezkofeinową, prawie jak raj, a szczęście czeka na nas tuż za progiem. Chodź ze mną tam, gdzie arbuzowy zachód słońca porwie nasz czas i tak zostanie już do końca. Chodź ze mną tam, gdzie pachnie sokiem z pomarańczy. Porwie nasz czas i nie przestaniesz ze mną tańczyć.
Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do magazynu szkolnego Short Press.